Witajcie, moi drodzy. Taki ważny temat, wymiana DNA. Muszę wam coś uzmysłowić. Jest to przy okazji nawiązanie do zbliżającego się webinaru i podpowiedź, byście ten webinar jakoś starali się nagrać i na pamiątkę go zachować. Jak będziecie kiedyś słabnąć, będziecie mogli odtworzyć nasze wejście na Atlantydę, ponieważ tam właśnie w historii ludzkich cywilizacji, bo jesteśmy trzecią na tej planecie Ziemia, właśnie rozpoczęto proces, no nie, potęgowania mocy. Pole potencjału doprowadziło do tego, iż ludzie, którzy mieli otwarte serce i pod to pole byli podłączeni, wymieniali się DNA. Co to znaczy? Pamiętacie technikę pieca. Jakbyśmy tak siedzieli przy człowieku, który jest doskonały, wspaniały, to siedzielibyśmy przy nim jak przy piecu. Piec by nas ogrzewał. Nie osiągnęlibyśmy takiej temperatury, jaka by była w piecu, ani takiej, jaka by była po zewnętrznych jego ściankach, ale byśmy się ogrzali. Ale uwaga! Jeśli to ogrzanie nie sprawiłoby, że my zmarznięci po odtajeniu byśmy znowu wrócili do siebie i jeszcze chcieli słuchać tego kogoś, tego doskonałego tutaj człowieka, przy którym byśmy jak przy piecu siedzieli, by po nasiąknięciu jego DNA, jego spojrzeniem na świat samemu się na korzyść zmienić, no to powolutku, odsuwając się od pieca od niego, wrócilibyśmy się do siebie dawnych. Ale przynajmniej z tej zapaści energetycznej, z tego zamarznięcia byśmy wyszli. Ale moi drodzy, po odsunięciu się, jak my stworzymy wspólne pole potencjału, to wtedy w tym polu nastąpi wymiana DNA między wszystkimi ludźmi. Na dziś ta wymiana sięgnęłaby zakresu 10%, do roku 50% i do 2 lat 60%. A więc jeśli stworzymy ten potencjał, a to zrobiono na Atlantydzie, dlatego tam nagle ludzie zaczęli, nagle, no akurat na Atlantydzie potrzebowali na to 3 lat, ale cywilizacja była inna by była, jak naszą miarą mierząc, taka dosyć prosta, toporna, prymitywna, starożytna. U nas jest technologia, przepływ danych jest gwałtowny. My możemy za pomocą internetu energetycznie łączyć się z drugim człowiekiem i go w jakiś sposób dźwigać lub też ściągać w dół. Następuje wymiana projektów i wymiana oczywiście podobnego zapatrywania na świat, jak i dzielenie się naszym spojrzeniem na drugiego człowieka, naszym zachowaniem i stanami chorobowymi. To leci cały czas. Tak po prostu jest. Dlatego się mówi, jak wejdziesz między wrony, zaczniesz krakać jak i one. Po prostu.
Jak jesteś mocny, to będziesz krakać jak i one, stawiając opór, ale prędzej czy później zostanie on złamany. Na Atlantydzie doprowadzono do tego, że ludzie zaczęli przybierać na energetycznej sile. Stawali się mądrzejsi, stawali się zdrowsi, stawali się pewniejsi i na dodatek nauczyli się korzystać z ochrony tego pola. Jeśli nam się uda odpowiednio je ustawić, to zauważcie, że już za kilkanaście, do kilkunastu lat to nasze wspólne pole potencjału nieźle by niszczyło wirusy i bakterie. Oczywiście mówimy o tym czymś, co wypacza nasze tu DNA, ponieważ programy my wprowadzamy, ponieważ programami steruje najwyższa inteligencja, może ona w tym będzie uczestniczyć, jak nie, to przynajmniej czwarty umysł, a czwarty umysł to już jest potężne błogosławieństwo. To jest przecież duch całości, to jest ojciec, praojciec, to jest manifestacja mocy, materializacji, Bóg wie jeszcze czego. Więc to wystarczy do tego, żeby odpowiednio segregować to, co jest dla nas korzystne, a to, co jest wrogie i niszczące. I musimy do tego doprowadzić. Dzięki temu będziemy w stanie w przyszłości przetrwać nie tylko atak chorobowy, ale i indoktrynację systemową. Będziemy, choćby ci ludzie nie wiem jakie metody na nas stosowali, nawet gdyby próbowali tutaj za pomocą nowoczesnej technologii nas ograniczać, nas, ja bym to nazwał, kompromitować w oczach Boga, że sobie nie radzimy, to będziemy mogli też dać temu opór. Posłużymy się też technologią. A zauważcie, że tutaj, chociaż ja jestem na razie takim marnym robakiem, ale potrafię siecią AGBE na przykład w 70% eliminować promieniowanie elektromagnetyczne, szkodliwe, płynące z komórek, adresowane, wysyłane konkretnie na dany adres do danego człowieka. Także to jest coś, a to są dopiero pobijaki. Jak się podzielimy tutaj tą naszą wiedzą poprzez wymianę DNA, staniemy się mocniejsi i wszyscy zaczniemy myśleć jakimś takim dziwnym, doskonałym modułem. Och, coś się stanie, włączymy się, będzie lepiej. Ogólnie, moi drodzy, dlatego mówię o tym, żeby nagranie to, ci, którzy będą w tym uczestniczyć, no nie, żebyście sobie zachowali na pamiątkę, jak przyjdą trudne kiedyś dni, to będziecie mogli, gdybyście sami na świecie z Edeńczyków zostali, to odtworzyć i dalej siać. Nagranie bowiem jest stałym zapisem, to co wtedy tam zrobimy, zostanie zakodowane w DNA waszym fizycznym i energetycznych. A ponieważ będziemy wchodzić w przestrzenie ponadduchowe, więc i w duchowych, wibracyjnych. A tam już technologia ludzka, technologia UFO nie sięga. Więc ten, kto później się w duchu będzie budził, znów ten pakiet DNA otrzyma, łącznie z wiedzą, jak to zrobić. Tak to wygląda. Moi drodzy, Jeśli uda nam się, znaczy się uda, my już tworzymy to pole potencjału, ono już jest i tu w obszarze Polski, no nie, będzie one duże. Gdyby kiedyś udało się to zrobić, to tak jak powiedziałem, w grę wchodzi też przyłączenie do Polski kilku państw i wtedy dopiero byłaby to potęga. Jeśli to pole otworzymy, to IQ powinno wzrosnąć średnio do roku, do dwóch o 20%, zdrowie czy odporność na zdrowie i tak dalej do 40% w tym czasie. No nie, aktywna zaradność życiowa o 50%, co by oznaczało, że jesteśmy mocniejsi, bardziej odporni na wszystkie negatywne ataki. Ale uwaga! Jeśli nie, bo to musi być czystka. Edeńczyk zadaje się tylko z Edeńczykiem, buduje Olimp. Ja nie mówię o izolacji, ja mówię o aktywnych kontaktach. Jeśli ja będę teraz się z Putinem zadawał i z czarnymi liderami ezoteryki, to no, ja nasiąknę nimi, żeby nie wiem co, bo będę przecież słyszał ich treści. Za tymi treściami, za tą pseudoinformacją znajdują się całe projekty, ich marzenia, to co chcą zrobić, żeby było dla nich korzystne. A tam jest uwalanie człowieka, jego podporządkowywanie. To powolutku by we mnie wchodziło i wypaczało moje struktury, moje modele, moje własne propozycje na życie. Kto kim przestaje, takim się staje. Dlatego ważną rzeczą jest, byście się nauczyli aktywizować związki tylko między sobą, poszukiwać między sobą tych, którzy są uroczy, którzy wam pasują po zainteresowaniach, po urodzie, po majątku, po rodzaju mebli, po patrzeniu na słońce, po patrzeniu na księżyc, obojętne. No czuję się, czy oprócz tego, że się w wyższych wibracjach, ten ktoś jest do nas dopasowany. Proste i już. Natomiast koleżeństwo wtedy wyrażamy w stosunku do wszystkich i jest to bardzo przyjemne. Jeśli nie uda wam się wyrugować czarnych liderów, to od 10 do 70% będą ograniczyć te małe cuda we wszystkich grupach wahadełkujących. W zależności od tego, co i jak. 10% będzie nawet u tych, do których oni nie zajrzą, bo oni to sieją. W tej chwili, ale to tak, to wy musicie to, jakby to powiedzieć, załatwić tę sprawę między sobą. Mam nadzieję, że obrońcy, że pierwsi żołnierze, którzy się zgromadzą koło Bartka Albrychta, o teraz mi się przypomniało, który powinien stworzyć taką grupę osób, która nie pozwoli na sianie dywersji i będzie wskazywać czarnych liderów, którzy są. Moi drodzy, w tej chwili aż 5 osób i wszyscy to są mężczyźni, urabiają kobiety w grupach wahadełkujących. Oni są sympatyczni, oni są mili, oni po prostu sprawiają wrażenie, jakby reprezentowali samego Boga na ziemi. Ale to jest maska.
To jest po prostu ukryta w tym wszystkim diabelska złośliwość, nie? Szydzenie z drugiego człowieka. Przespanie się z takim kimś, a kobiety są oczarowane, bo otwierają swoje serce i kody lecą, no nie? Przespanie się z takim kimś eliminuje was. Te osoby później na tych wahadełkowaniach zaczynają jątrzyć, te dziewczyny nie odnajdują się, to wszystko to jest bzdura. W ten sposób to leci. Oni tak zarażają, wykorzystują te kobiety, puszczają je po kilku tygodniach i zabierają się za nową. Jeden z nich w tej chwili obrabia aż 6 dziewczyn. No, o czym ja będę mówił? To naprawdę się dzieje. I nie pytajcie się, skąd wiem, przecieki doszły. Ja tylko przypomniałem sobie o tych czarnych liderach, o których tu bez wymieniania nazwisk przez ostatnie 3 lata wspominałem, podpowiadając, w jaki sposób tutaj działają. Mówimy tutaj także o czarnych jajach, mówimy o różnymi. To jest taka nazwa, no nie? Po prostu nazwa jakiejś energetycznej operacji. Dlatego mam nadzieję, że Bartek z innymi wyczuli się na to i odkryją tych wszystkich i zaczniecie ich sprawdzać, tę maskę nałożoną, tę drugą energetyczną warstwę, żeby nie zostać właściwie odczytany. I właśnie podczas wahadełkowań ich obecność, no nie, gdy mamy tam do czynienia z osobami słabymi, sprawia, że nawet ci, którzy to prowadzą, bo nie są jeszcze świętymi ludźmi, no nie, starają się w tym wszystkim odnaleźć, więc ryzykują tutaj sobą, że ich zło, że ich niska wibracja przez właśnie takich czarnych liderów czy przez innych ezoterycznych tworów dopadnie. No niestety tak jest, są na pierwszej linii frontu i im jest najciężej, ale niektórzy idą właśnie w zaparte i udają też, że z nimi jest dobrze, by właśnie ugrać swoje. Ale znamy historię. Chodzi o to, byście ich wyeliminowali. Wtedy w tym wspólnym pole potencjału zaczną dziać się cuda. Zaczniecie inaczej patrzeć na świat. Wasze obudzenie się będzie tak silne, że będziecie grawitować na stałym poziomie szóstego, ósmego wymiaru. To jest przecież powyżej poziomu jaźni. To jest cały czas obudzona w świadomości energetycznej jednostka. Z takim potencjałem będziecie mieć tysiące pomysłów na życie, w jaki sposób się finansowo wydźwignąć, w jaki sposób życie sprawić, by było kolorowe, a przy okazji innych nie wykorzystywać, a nawet z nimi współtworzyć. Dzisiaj świat jest tak skonstruowany, iż konkurencja jest zawarta tutaj w każdym słowie, ale my mówimy tylko o miłości i podaniu ręki drugiemu człowiekowi. Podajemy, żeby drugą ręką mu ją odciąć. Konkurencja. No nie?
Na przykład powiedzmy sobie, myślę o takim jednym włodarzu pewnego państwa socjalistycznego. On mówi o braterstwie w 70%, a ucina ręce w 90%. No to widzicie, no co ja wam będę mówił. Dlatego no, musicie się postarać, by było właściwie, a wtedy zaczną się cuda. To co, no chyba tyle, nie będę tematu przedłużał. Wiecie, o co chodzi i przygotowujemy się do potęgi. Te warsztaty będą jeszcze chyba z 4, no nie wiem, tak do sierpnia mi góra mówiła, bo chciałbym właśnie te warsztaty mocy raz na zawsze zakończyć i nie będę ich więcej powtarzał. DNA, które w tym czasie w innych zostanie zmienione, no nie będzie promieniować na pozostałych. No i liczę na to, że wielu uczestników z tych warsztatów utrzyma się w formie, choćby po to, żeby cały czas ta wymiana szła. Bo wymiana idzie zawsze między ludźmi, którzy otwierają serca. Jak jesteśmy słabi, jak jesteśmy w rodzinach no, przyniszczani, to co robimy? Uciekamy do kolegi, uciekamy do koleżanki, do jakiejś grupy, obojętne jakiej. Możemy tam mówić o złotych rybkach, o zielonych rybkach, o glizdach, o kwokach, obojętne czym, ale są ludzie o lepszej energetyce niż rodzina. Najlepiej jest pójść na imprezę, najlepiej jest pójść na dyskotekę, tam gdzie ludzie bawią się, tańczą, czyli jeszcze podkręcają fizyczną i niskowibracyjną radością. I wtedy to się pięknie harmonizuje i w 5 wymiarach zaczyna się festiwal radości. No nie? Harmonia jest jak nic. I wtedy przy tym otwartym sercu leci wymiana DNA. To, czego nam brakuje, co nam rodzina uwaliła, spychając nas na przykład w małość, w zagubienie, w niewiarę, w odrzucenie, no i tak dalej, czyli robią z nas po prostu popychadło, to po takiej dawce, no nie, nowego DNA wracamy do domu, a matka z ojcem, a gdzież ty była, już na was z taką pałą, z wałkiem w ręku wychodzi, a wy po takiej imprezie, nie pijanymi będąc, mama nie gada, tata nie podskakuje, bo są jeszcze sposoby, żeby was uciszyć. Ale macie szansę, macie nadzieję, bo nie wiecie, że wam skocham. Tia, tia, tia. Tu nagle człowiek się odbudowuje. Czemu? Bo wzorce zachowań wraz z DNA przyjął od ludzi, którzy bawili się na imprezie. A na imprezę, na dyskoteki nie chodzą tylko zdechlizny, chodzą też mali ludzie sukcesu, którzy tam się regenerują. Wymiana DNA. We wspólnym polu potencjału poleci nie tylko wymiana DNA fizycznego, ale i pełnego energetycznego. I o to walczymy. Dlatego musimy stworzyć grupę, która zrozumie zasady gry energetycznej i będzie według nich funkcjonować. Do zaś.